Słyszeliśmy, że mamy w swojej drużynie kieleckiego Houdiniego i jakieś kosmiczne sztuczki też nam dzisiaj zaprezentujesz.
Nazywają mnie Houdini, a na drugie mam Mamla, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Zaczynamy czarowanie, więc tak, mamy talię kart i mam też notest. Ja będę czytał Ci w myślach. Pierwsze pytanie mam do Ciebie. Chcę, żebyś sobie pomyślał o dowolnym kolorze.
Czarny.
Teraz pomyśl sobie o zwierzęciu, dobra?
Mhm. Sokół.
Pomyśl sobie o dowolnym mieście.
Londyn.
Mm. Okej. Nie wyszło. Dlatego zrobimy sztuczkę z kartami. Może z kartami wyjdzie, jak nie wyjdzie, no to, no to przykro mi. Stop. Okej, weź tą kartę. Pokaż widzom, pokaż wszystkim. Twoja karta to Aspik.
Nie.
A jaka? Jaka?
Król Czerwo.
Jeśli zobaczycie, zapisałem kolor czarny.
Ło, co ty gadasz?
Karta twoja, król serce. Twoje zwierzę jest sokół, a miasto Londyn.
Jak on to zrobił? To nie ma jakiejś trzeciej kartki? No nie.
<laughs> O, dokładnie tak.
Matko Boska. Zaczarował mnie.
Zaczarował.